Lata czterdzieści parę osób, może pięćdziesiąt. I to jeszcze nie mieszkańcy Świnoujścia, bo tam będą musieli być sprowadzeni odpowiedni fachowcy. To jest po pierwsze. Po drugie, tu prezydent był uprzejmy powiedzieć wcześniej, że przez właśnie polityczne rozgrywki. Dlatego ja myślę, że władzę państwo wybieracie, na jaką sobie zasłużycie potem, a potem macie pretensje. Dlaczego? Dlatego, że pani doktor Irena Eris jest to marka w czterdziestu krajach znana. Ona chciała tu wybudować faktycznie hotel, co najmniej, tak obiecywała, byłem na spotkaniu, około sto pięćdziesiąt osób miałoby zatrudnienie i to młodzi ludzie, fachowcy. To jest sprawa w tej chwili najważniejsza. My musimy dać gwarancję, że młodzież będzie mogła wracać do czegoś. Faktycznie udało się prezydentowi, mamy dwie firmy zagraniczne po drugiej stronie i działają. Ja sam kiedyś miałem okazję pomóc firmie chociażby Marinus. Zarząd wtedy nie chciał podjąć decyzji, bo też chodziło o plan zagospodarowania, była to piekarnia, żeby tylko podpisać zmianę jakby decyzji. Nikt się nie odważył. Ja się odważyłem i dzisiaj ta firma uzyskała nawet tytuł Trytona, zatrudnia ponad setkę, nawet sto pięćdziesiąt osób i funkcjonuje. Mają tam ludzie, że tak powiem, pracę. Ja na uszach bym stawał, żeby sprowadzać, a nie wyganiać inwestorów. Tutaj kolega będzie...